No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you.
Siemano wszystkim, jesteśmy w Wyszegradzie, gdzieś w górach w Bośni. Tam mamy hotel. O, ale piździ tutaj.
Ale one, ale one zostały zapuszczone wcześniej.
K T M, reklama.
Nasze, nasze, to, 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 to jest...
Czekaj, o! Tych nie nagrywamy. Tutaj cenzura. O, i teraz. Hmm. No i co, jedziemy, bufet zrobiliśmy na setnym kilometrze. Bufetówki podane, stamtąd jeszcze mają chłopaki osiem dych. Co, jedziemy sobie z Karolem po Bośni i Hercegowinie. Walamy się teraz jakąś alternatywną drogą na metę, żeby dojechać przed kolarzami. Co, widoki jakieś są, jak widać. Dają radę, dają radę. A tu co? Tu by był znak, że w łańcucha trzeba wjeżdżać. Ale no, chociaż było coś mówione, że śnieg ma być na szczycie. I możliwe, że będą szczyty ośnieżone śniegiem. Także zobaczymy, zobaczymy jak tam nasz piękny Piotruś pojedzie. Wczoraj mega pech na wyścigu, ale za to też pokazał mega moc na wyścigu.
Tak samo Michał Paluta, no też, też, też wczoraj dobrze wjechał pod górę. Informacji na temat naszego trzeciego górala Panczena nie mam w sumie. Nie wiem, jak on sobie poradzi na tym najcięższym podjeździe, ale no też tam na pewno szczuba. Oczywiście mowa o kim? O Szymonie Traczu. Tak jest. Wiadomo też, że chłopaki Kacper, Rochner, Roch... Linus, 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 Roch, też zrobił wszystko, żeby pomóc chłopakom jak najbardziej, żeby zaoszczędził jak najwięcej siły właśnie na te ostatnie dwa podjazdy. No nic, no miejmy nadzieję, że ten Kale w końcu pech puści i zajebie im i, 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 i wygra. No bo kiedy jak nie dzisiaj, no. Pogoda piętnaście stopni. Ciepło, deszczu nie ma, no pogoda idealna na ten, <clears throat> na ściganie, zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, no fajnie by było, kurde, jakby to wygrali, wygrali chłopaki. No, trochę widoku. O, pan z lasku stoi, o, droga coraz bardziej na metę alternatywną drogą, żeby zdążyć przed chłopakami jeszcze. Alternatywne drogi mają takie specjalne moce, że czasem potrafią się kończyć w lesie albo asfalt na nich się kończy, tak jak było wczoraj, że jechaliśmy z, z etapu do hotelu i po prostu asfalt się skończył, trzeba było szukać innej drogi. No a niby to drogi krajowe. No ale cóż, no. Taki mają klimat. Tak właśnie sobie z Karolem Cyganem zwiedzamy Europę. O kurwa, tego asfaltu coraz mniej. Ciasno, ciasno, ale tiry jadą, czyli dobry znak. Tiry wyjechały stamtąd, to, to my busami się zmieścimy spokojnie. trzysta do szczytu. trzy stopnie. Tu, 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 tu. Jest i meta.
Karol, jak ci się dojazd podobał?
Fantastyczny, szczególnie, szczególnie sto czy dwieście metrów na pięć kilometrów do mety.
A, tutaj.
Kurde, ale ta droga to...
No ja to się ucieszyłem w chuj, jak...
Ty się ciesz, że jechałeś za mną pod górę i z góry wiesz ile tam na czołówę już mi leciało?
No widziałem, tak jakby nieraz to były takie minimalne rzeczy. A ten... No jak wjechaliśmy na tą szerszą drogę, to było Jezu, o Jezu, jak dobrze, bo ja patrzyłem tylko na te mapy. To kurwa, mówię, to my dojedziemy przed samymi nimi. I tak myślałem, że tak by było.
No oni w tym mieście... Tam widziałeś, nie Pawła?
No, widziałem.
To my tam potem.
No my mamy tam pięćset metrów stamtąd, coś takiego.
To oni w tym...
Szczyty.
Oni w tym... Ośnieżone. Śniegiem.
Śniegiem, oczywiście.
Oni w tej miejscowości to wjeżdżaliśmy na trasę, mają by, mieli być piętnasta trzydzieści.
Imati još neke informacije kada je u pitanju njihovo kretanje, odnosno poredak.
Jedzie Piotruś na solo! Ostatni etap. Zaraz niedługo powinien być. Chyba wygra, chyba wygra.
Crvena majica namijenjena najboljem sprinteru ide definitivno Albert Pekale! I ide, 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 ide i rješava ovo, rješava ovo kao što se i očekivalo. Piotr Pekala, plava majica, Sunsteed Vivatech, sjajni Piotr Pekala iz
Zdjęcie, kurwa, robić, Kurwa, Piotruś, zdjęcie, kurwa, robisz. Dobra, dobrze było, kurwa, się zajebali. To jest to!
Tu będą hotelowane?
Dzisiaj, kurwa,
Dobrze! Piotrek!
Super!
Kurwa, zajebaliśmy
Para, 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 para.
Trzeba wodę jakoś zorganizować.
Dobrze!
Jakąś wodę zorganizować.
To jest.
Kurwa, dobrze.
Ubierać się.
Ja się lubię z tobą ścigać. No, czasami są takie wiadomo.
Ja to jutro zjedziemy spokojnie, nie chłopaki, zajebiemy, to będziemy jeździć koncertowo.
Jutro leta trzeba wygrać.
No. Ubierać się, ja się przebierać, przebierać się.
Ale zajebiście. Ale nie mieli za dużo do powiedzenia, co?
A, żeście rozjebali.
Kurwa, gonili potem po zmianach, ja tak, aby sobie sobie podkop po ile trzymają? trzydzieści, dokładam, trzydzieści pięć chyba. Dobra, live. Live, mecz trzeciego etapu.
Szykuła, to jutro stówka dojazdu.
Etap wygrany.
Mamy to!
Mamy lidera.
To jutro stówka dojazdu.
Etap wygrany.
Tak?
My z Szymonem e, również w czołówce dzisiaj. E, Piotruś na solo. Zwycięstwo etapowe, koszulka lidera. Także dobrze. Co tam, kolega? O! Sówka, a czemu ze mną nie pojechałeś? Ja czekam na ciebie.
Sówka, ja cię pilnowałem. Jak najbardziej, chłopaki. Koncertowa jazda!
Brawo!
Wreszcie!
Tak jest, także zbieramy się. Jesteśmy na mecie. Tak jak mówiłem, śnieg pada.
Ile mamy do mety?
Za wczorajsze, za wczorajsze.
Gladiatoru iz ekipe Santika u pitanju je Piotr Pekala! A njemu će iz ekipe Santika, a njemu će medalju i pekar uručiti gospodin Nedeljko Begović, predstavnik Olimpijskog centra Jagodina. Ajmo veliki aplauz! Piotr Pekala! Dobro, vidjeli ste sve i sad još ostaje da objavimo ko...
Uwaga!
O! A, to ja, to ja. Wiosenny mistrz Polski. Gotowy na masaż. Wicemistrz wiosennych mistrzostw Polski. Tak. Zaszczycił nas swoimi nogami. O.
Nie założono
Nie wiem, co jest, co jest. Tu meczeta jakiś jest ciekawy budynek. Tak. O. Ale gołębi.
Zebranie niedzielne.
Jakieś muzułmany tu. A się błyszczą.
A jedno chcę na pamiątkę.
Ktoś chce na pamiątkę koszulkę?
To masz. Czekaj, bo jaką?
Yes, you know. You can enjoy.
That's our win.
Enjoy. Also, also you. See ya.
See ya, see ya.
Enjoy.
Enjoy.
Nie wiem.
Trzeba, trzeba.
Komentuję.
Walą po oczach, kurczę.
Ja pierdzielę, Krzysiek dwieście trzydzieści jechał, kurwa. Nie ma opamiętania.
Policja nas zatrzymała na Węgrzech.
Chyba tu zostaniemy. Albo sama Qcia zostawimy.
Kolejne zabrane prawko chyba, Qcia, co?
Krzychu jechał, zimny łokieć, noga na parapecie.
Może nie zabiorą.
Kurwa, szampan w alkomacie wyszedł.
Dwa, dwa promile we krwi.
Ja pierdzielę.
Alkomat wyszedł.
Właśnie, bo ty szampana piłeś.
Szajs.
Dwa promile.
Ty głupku!
Tutaj?
Gdzie to kurwa? Ja pierdzielę.
Pokazałeś prawko. Pasy, pasy srebrny?
Z lewej.
O, jest.
O.
Oczywiście, że pasar. Kurwa, jak oni powstawali?
Ustań, ustań. O, ale Ewelina na zakazie dla inwalidów.
Nie, nie, to nie jest zakaz.
O, lala Szymon.
To nie jest zakaz.
Blondi, zajeżdżista blondi. Tak?
Ty?
Tak śpiewają?
O, zmienić nastawienie, trzeba być już grzecznym.
O!
To jak paruwa z Orlenu.
Normalne już trzeba być. Normalne już trzeba być.
Nie, nie ma to jak paruwa z Orlenu.
Zachowuj.
Nie klisty.
O!
Macie torbę tą?
Mamy.